Nie schodzimy, dzieciaki, ze sceny. Już zaczynamy, Kubusiu. Proszę wszystkich o ciszę i uwaga, dzieciaki, zaczynamy.
Patrzcie, patrzcie, jaka szopka, cała w białych, srebrnych kropkach. Nad nią gwiazdka, gwiazdkę śpiewa, no to zróbmy dziś jasełka. Mam skrzydełka z białych piór i fartuszek złoty wzór. Białe wstążki i rajstopki. To on idzie, ja do szopki. Bardzo proszę, ja też iść do szopki chcę. Obiecuję, jak już to będę grzeczny jak aniołek. Pójdźmy wszyscy do stajenki, tam Jezusek śpi maleńki.
Dzieciąteczko, mieszkaj z nami, żółwek ci zrobimy sami. Położymy siankiem miękkim, będzie z nami spał maleńki. Ja ci zaśpiewam piosenkę. Ja ci wierszyk mówić będę.
Ja przyniosę moją lalę.
Nie powiedziała wcale.
Nie powiedziała.
I też mam plus. To jej była kwestia. Tak. Jej dużo wymagam. Ja ci niosę swoją lalę.
Ale cicho, cicho, cicho.
Dzieciąteczko, mieszkaj z nami, obsypiemy cię lalami. Ale mi się to za mało, dzieciąteczko przejść by chciało. Lasek pozalowa, lalka plunie, nie kłóci się wcale. Lepiej siadać dzieciątku, niż posiadać słoiku. Wszyscy bądźmy grzeczni i Jezusa Tym ucieszmy, przy żółbeczku wstajmy w koło, będzie z nami mu wesoło. Dzień Bożego Narodzenia, radosnego stworzenia, gwiazdki w górę podlatują, pod niebiosy wyśpiewują, wyśpiewują. W górę podlatują, pod niebiosy wyśpiewują, wyśpiewują. Bożego Narodzenia, radosnego stworzenia, ptaszki w górę podlatują, pod niebiosy wyśpiewują, wyśpiewują.
Czasami zajrzę i dziękuję. W ogóle nie wiem.
Wciąż babunią, tak nam długo żyją, póki komar i mucha morza nie wypiją. Koty, komarze, pijcie wodę powoli, niech się dziadzio z babunią nażyją do woli.
No tak malutko jest, nie?
Jonas przy mamie?
No co tu nie wiesz?
Bardzo dziękujemy, to był nasz występ. Nie wszystko może nam wyszło tak do końca, ale bardzo się staraliśmy. Ja jestem bardzo dumna ze wszystkich naszych przedszkolaków. Bardzo serdecznie chciałam podziękować rodzicom, którzy tak pięknie tutaj, prawda, wyglądają na scenie. Oczywiście wszystkim dzieciom, wszystkim Państwu za pomoc w realizacji naszych jasełek. Ja chciałam